Witam. Na dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sowiecką edycję kolekcjonerską gry World of Tanks, wydaną w Rosji. Jest w takim oto dużym dość tekturowym pudle. Z każdej strony ma jakieś grafiki. I z tyłu mamy przedstawioną zawartość mniej więcej. I tak, otwieramy ją, wyciągając wieko, która aż trzeszczy, bo to ciężko wchodzi. Tektura jest dość taka, no taka zwykła. Nie jest jakaś nie wiadomo jak gruba czy sztywna. Tutaj mamy taki układ w pudełku w środku. Będę pokazywał po kolei. No tu mamy katalog akurat firmy, wydawcy Hobby World. No niezbyt ciekawe, one robią planszówki i po rosyjsku, no także nie będę tutaj się na tym rozwodził za dużo. Zaczynając od elementów głównych tej edycji, są to książka o S U sto pięćdziesiąt dwa, sowieckim czołgu. To zostawię na później. Tu mam przedstawiony plan tego czołgu. Aha, tu zapomniałem boki pokazać. No i z tyłu, że to jest z edycji World of Tanks. Kartki są takie półśliskie. Z tego, z tych wszystkich yy, stron to ja rozumiem jedynie co po niektóre, czy no w ogóle zdjęcia i niektóre, niektórą treść. O, tu akurat te, gdzie są kolorowe, to jest śliski papier całkiem, nie tak jak tu. Taki pół na pół są strony. Napisy oczywiście rosyjskie, ale jest właśnie dość dużo ilustracji, także chociaż to można sobie ładnie pooglądać. Bardzo dużo materiału na temat akurat tego czołgu. Na końcu jeszcze mam plan działa. A w ogóle ta książka ma, tu jak widzę w spisie treści, dwieście dwadzieścia stron. Aha, tu ma dwieście sześćdziesiąt, no z tą stroną jeden. Także dość dużo, nie będę wszystkiego pokazywał, bo to jest właśnie kupa tego, księga gruba. Idąc dalej mamy, tak to było właśnie spakowane od nowości. Mamy kubek z motywem czołgu. Chyba akurat tego, nie wiem czy to akurat tego S U, czy nie. Chyba tak, jak widzę. W środku mamy jeszcze takie logo World of Tanks.
No nic takiego nie wiadomo jakiego specjalnego, ale dodatek zawsze miły, nie? Idąc dalej, mamy, nie wiem co to jest, czy to jest podkładka, chyba nie, bo to nie jest jakieś, jakieś takie miękkie, tylko jest takie, no przepuszczające ciężar. Wielka taka mata na stół, na biurko z motywem, z czołgiem. Który czołg to jest, też nie powiem, bo nie wiem. Ogromne strasznie. U mnie to, nie wiem, no pół, no pół stołu to może nie, ale tak połowę, połowę to zakryję. Aha, dalej, jeszcze w tej książce był taki plakacik oraz cała linia rosyjska, rosyjskich czołgów radzieckich. Tu mamy jeszcze taką ciekawostkę, są to jakieś kolekcjonerskie czołgi radzieckie, które można w jakiś tam sposób zdobyć. Tu jeszcze mamy K W pięć, K W pięć w sumie, ósmego tiru. Jeszcze mamy taki woreczek, w którym to znajdują się cztery elementy, z czego jeden wyjąłem. A są to yy, taka podkładka pod kubek z celownikiem. Nie wiem, może tu, tu może nie będzie, ale tu powinno być, oj, powinno być widać. No dość fajnie to wygląda. Dalej mamy y, taką naklejkę. W sumie to nie wiem, czy to jest jakiś, nie wiem, tatuaż, czy coś by takie blade to jest. Nie wiem dokładnie, czy tatuaż, naklejka. Jeszcze mamy taką przypinkę z logo gry. Metalowa rzecz jasna. I element główny to bonusowy kod na trzy miesiące premium, dziesięć tysięcy złota i kolekcjonerski czołg B T S W, który właśnie był na tamtej planszy z tymi radzieckimi czołgami, plus slot w garażu. Niestety kod ten działa tylko na serwerze rosyjskim. Ten do serwerów europejskich był wydany w tamtej kolekcjonerce, którą pokazywałem kiedyś, kilka miesięcy temu. Tam niestety nie miałem tego kodu, tylko był, był już wykorzystany. Kod taki kosztuje na eBayu, jak widzę niemieckim, i to ludzie kupują, około tysiąca złotych albo i lepiej.
A ten do, do rosyjskiego około trzystu do czterystu złotych. Także no droga rzecz jak cholera, ale niestety u mnie nie działa. Już próbowałem w saporcie angielskim, naszym polskim, rosyjskim jakoś tam wycyganić ten kod, ale bez skutku. Także muszę obejść się smakiem z tym czołgiem. No i tak to wygląda w środku. Tekturowe takie, że tak powiem, obicia, żeby to wszystko tak nie latało. No i tu takie boczki jak mapy. No nic takiego ciekawego. No i dobrze. To by było na tyle w tej edycji kolekcjonerskiej. Dość bogata, no ale tylko szkoda tych kodów, no ale cóż, wszystkiego mieć nie można, nie? To na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszam na kolejny unboxing i cześć!